Dzień dobry, witam was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj dwie bitwy i jak pewnie się domyślacie, będą to bitwy z zupełnie innych bajek, bo staram się, żeby w tym cyklu, gdzie pokazuję dwie, były bardzo, bardzo różne czołgi. Pierwsza bitwa A M X M cztery pięćdziesiąt cztery, czyli ciężar francuski, który już jedzie na pozycję, gdzie, oho, bardzo trudno stąd go wypłoszyć, szczerze mówiąc. E, może trochę przesadzono z tym okienkiem tutaj, nie wiem. Kolega nie zauważył, że ma przestrzał. O, no tak, Chieftain, ale garnek jest. tysiąc sto, będzie tu bardzo dużo obrażeń. Jak widzicie, nie słychać. Uuu, proszę, <laughs> jak ochoczo strzela. E, słuchajcie, będzie tutaj no, dosyć specyficznie, ponieważ nie słychać silnika. Czasami powtórki z wota tak mają, że wtedy wystarczy je cofnąć, natomiast u mnie jest tak, że zazwyczaj jak cofnę, e, o dwadzieścia sekund, czy tam jak to po prostu gra się krzaczy i wychodzi do Windowsa. E, jest to już od jakiegoś czasu. Naprawdę, a nie mam żadnych modów zainstalowanych obecnie. Czasami się to udaje, po prostu wystarczy cofnąć strzałką do tyłu i, i, i od razu dźwięk wraca silników, a tak to niestety nie. Mamy cztery tysiące uszkodzeń. No ta esetka naprawdę, ona niby robi side scrapa, ale ona robi... O, teraz już lepiej. No cóż. Niby lepiej, ale ginie. cztery i pół tysiąca zrobione. Babok poluje, bo tutaj coś spadło. Rambo. Czyli nikt nie otwiera tych drzwi. Dobra. Życia troszkę ma jeszcze. O, weszło. Troszkę pod wieżę. Tutaj się wycofuje, zobaczcie obiekt. Trochę go przetrzepali. No, typowo taka walka pozycyjna. E, fajnie jak tu się przyjedzie i jest z kim walczyć. Czasami nie ma. O, ale weszło. No i mamy nowe możliwości. Po prawej stronie. Ła. No gość jest odsłonięty, teraz nic nie może zrobić. Tam na niego czatują, tutaj z tej strony kolega tłucze.
Tak jest, tam wchodzi nad wieżą, na, zielo-, na zielono jest. No, przewaga zielonych tam już dosyć spora. No, próbował zastawić teraz. Oho, no jakby magazynek wszedł do gry, mogłoby być ciężko. Czy tu przestrzału czasem nie będzie? No na pewno jest przeładowany. Kolega musi uważać, żeby nie dać się złapać na gąsce. Oho. <laughs> No tutaj są takie różne szparki, przez które można strzelić. Gość zjarzył, wycofał się w miarę szybko. Ogólnie w pewnych sytuacjach pięćdziesiąt B no nie ma atutu po prostu żadnego, nie? Nie ma atutu w takiej walce pozycyjnej. On jak gdzieś dojedzie na pozycję i jest w stanie wystrzelić ten magazynek cały, no wtedy jak najbardziej. Ale pamiętajmy, że ten czołg ma też sporo wad. osiem dziewięćset w tym momencie. No przewaga kolosalna. Chociaż troszeczkę przetrzebili. E piątka. Ło, nawet nie dostał strzału. Piątka, szeroki dosyć czołg, taki przysadzisty. No, to jest przeciwnik. Ale został wyspotowany, a to oznacza, że pięknie weszło. No, Fear Factor Fosza sto pięćdziesiąt pięć jest ogromny. Ale tu już formalność. dziewięć czterysta. Wydaje mi się, że jakiś blind jeszcze mógł być, jak najbardziej. Mamy baboczka. A, sześćset czternaście. No już teraz dziesięć tysięcy sto uszkodzeń. No, niestety. Taka to była bitwa. Bardzo, bardzo konsekwentnie tą dróżką pomiędzy budynkami. dziesięć tysięcy zrobione. A teraz będzie odmiana. Jeszcze pokażę wam tylko te plansze końcowe. Proszę bardzo, zwycięstwo. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy zarobione. dziesięć tysięcy sto trzy uszkodzeń.
Proszę bardzo, na plusie. trzydzieści jeden tysięcy na plusie. A teraz nie idziemy na jednego, ale... I teraz coś z zupełnie innej perspektywy, mianowicie S P jeden C. No i zobaczymy, co tutaj będzie się działo. E, tam był czołg ciężki, tutaj lekki i będzie gra agresywna. To od razu wam, e, powiem, to znaczy agresywna, no jak na lekki czołg <laughs> na takiej mapie, e, przystało. E, generalnie nie będzie tu chyba spotowane, tylko bardziej strzelane. No, jeden za jeden. Oczywiście tutaj alfa jak na lekki czołg jest ok, ale za tymi krzakami może się coś czaić. Zawsze. No ten czołg brzydactwem jest niesamowitym, trzeba przyznać, <laughs> że kurka. O, jest brzydki niesamowicie, proszę. I dwieście szesnaście. No Leopard P T A ma argument, żeby tu zgasić tego lajcika bardzo szybko. O kurka, że to weszło. Masakra, że to weszło. T siedemdziesiąt jeden D A, patrzcie, jak oni tutaj wyjeżdżają. No ta pozycja jest mega upierdliwa, jak chce się coś zrobić na akademikach. Patrzcie, tysiąc już jest. Tylko z tej miejscóweczki. P T A tam widzę atakuje ładnie. No T trzydzieści cztery trzy ma troszkę niecelne działo. Tutaj kawałeczek wieży tylko widać. Akurat zrobili taką pozycję. Proszę, rozwalił go. To już by kolega lepiej zrobił, jakby tu wjechał pewnie i chociaż ze dwa strzały wsadził. Widzicie teraz, jak dobra jest ta pozycja, prawda? Oczywiście ona jest dobra do momentu, w którym y, ktoś tu do was przyjedzie, nie? Już wtedy przestaje być dobra automatycznie. Już stąd nie uciekniecie prawdopodobnie. Ale jeżeli jest tak jak teraz, czyli przeciwnik po prostu daje wolną rękę, tam widzę Leopard P T A już ginie, tak, zginął. No to wtedy jest lepiej. Oczywiście czołg taki, no to nie jest pojazd, którym jedziemy na pierwszą linię i trzepiemy, chyba że przeciwnik jest bardzo mocno przerzedzony. To wtedy może jeszcze coś możemy zrobić takiego, ale jeszcze ma przeciwnik za dużo czołgów po prostu. Za dużo ich jest.
Super Hellcat, proszę. Ale akurat za budynkiem. No, dobra, chyba będzie, czy nie? Nie. Tutaj wojna pozycyjna typowa w tym, w środku. No, zawsze się to tam tak rozgrywa, aczkolwiek zieloni mają bardzo słabą sytuację. Jest ich trochę mało. Za to akademiki prawie zdobyte. T trzydzieści. No przy takim losowaniu na dziewiątki jak tutaj, dziewiątki na siódemki, no to T trzydzieści, jeżeli tam chowa kadłub za tymi kubkami gruzu, to po prostu nikt nie wyjedzie na nią. Zauważcie, że oni wszyscy się zgrupowali w jednym miejscu. Patrzcie, ten znowu. <laughs> Kurczę. No, oni tutaj nic nie mogą zrobić. On pewnie podświetla osobom, które stoją w, na linii A. Nawet nie zdecydował się wystrzelić, bo tu mało widać tej wieżyczki. O! Wner- nie, schował się. Myślałem, że się wnerwił i jedzie. No są takie pozycje nieraz w wocie. Blokujące jakikolwiek manewr. Jest spot. No, ryzykowne jest wyjechanie tu. Ale czterdzieści pięć T P oberwał, jednak weszło. Mimo tego, iż kąt był dobry, no to pancerz za, za słaby. dwa tysiące trzysta uszkodzeń w tym momencie. Jeszcze przeciwnik ma dużo pojazdów. Dopiero cztery sztuki straci. O, proszę. Ten się nie nauczy jednak. <laughs> Kurka. Co chwilę dostaje tutaj stąd. O.
No, myślę, że to jest bolesna strata dla przeciwnej drużyny. Ale wyczekał. Nie udało się. No i weszło w końcu. No jest T trzydzieści, kolega już jedzie w drugą stronę, bo wyjechanie na T trzydzieści. O, trzysta siedemdziesiąt życia zostało. A tu proszę, jeszcze można postrzelać. Przeniesienie celowania nam gdzieś do tyłu. Może gąska, może silnik, może podpalenie, zbiornik. Ogólnie najlepiej się gra lightem właśnie tak jak teraz. Już mają tylko kilka czołgów. Te czołgi są troszeczkę przetrzebione. No to jest wtedy najlepszy moment. Cała tajemnica, żeby po prostu dobrze ocenić sytuację. I żeby ten moment... O! Żeby ten moment wyczuć po prostu. Nie za wcześnie, bo zginiemy, nie za późno, bo nic nie zrobimy. Mimo tego, iż bitwa będzie wygrana prawdopodobnie. trzy tysiące pięćset. Nie widzi babok. Oh, nie trafiło. Ło! Nawet tak się udało. trzy osiemset. Dobra, jest kolejny czwarty frag. Zostały dwa pojazdy. W samym rogu chyba. No już czekają na ścięcie, żeby tylko jeszcze jakiś strzał oddać. O, tu będzie ciężko. Lepszy byłby ten super Hellcat do strzelania.
Ha. I jest! Bobasek. Ale czemu tak wysoko stanął? Nie no, upiekło się mu. Dobra, to były dwa bitwy. Dwa bitwy. <laughs> To były dwie bitwy, moi drodzy. Dzisiaj wieczorkiem będzie wocik, prawdopodobnie. No i coś tam porobimy ciekawego dzisiaj. Naprawdę ciekawe rzeczy dzisiaj przygotowałem dla was.